Nie jestem aktorem, ale dajcie mi szansę. Na początek pokażę Wam swoje gospodarstwo z dość nietypowej perspektywy. A, zapomniałem się przedstawić. Nazywam się Jarosław Borowski, prowadzę swoje gospodarstwo w województwie lubuskim, powiat sulęciński. Gospodaruję na ponad siedmiuset pięćdziesięciu hektarach. Prowadzimy głównie produkcję kukurydzy, w mniejszej ilości rzepak i pszenżyto. A właściwie kogo to interesuje? Przejdźmy do konkretów.
Let's go.
Jak widzicie, dużo się tutaj dzieje. Jak to ogarniam? Niestety nie ogarniam. Ogarnia to za mnie aplikacja. Dzięki niej znam całą historię swoich pól, znam agrotechnikę, mogę w każdej chwili sprawdzić, jaka była posiana odmiana, jakie były stosowane zabiegi ochrony roślin oraz nawożenie. Przejdźmy dalej. Jak widzicie, trwa zrzut ziarna, za kilka chwil pójdę sobie zmierzyć wilgotność, a jej wynik wpiszę w aplikacji. Jest to przydatna funkcja, bo mogę sobie zawsze w każdej chwili porównać wyniki wilgotności z różnych odmian. dwadzieścia trzy i osiem gdzieś. No, dwadzieścia dwa i dziewięć. Popsuty.
Let's go.
Ok, a teraz najważniejsze. To, co wprowadzam do aplikacji, trafia na platformę trzysta sześćdziesiąt pięć FarmNet. Wszystkie te dane są dostępne tylko dla mnie, bo są zapisane na moim prywatnym koncie. A jak zadzwonią do mnie z Piorinu, w kilka sekund jestem gotowy. Drukuję raport piorunem, dzięki temu oszczędzam czas i pieniądze, bo aplikacja jest darmowa. Dobra, wracamy do roboty. Na zakończenie pokażę Wam jeszcze, jak prosta jest aplikacja. Mamy dzisiaj w planach oprysk. Wybieramy więc z listy pole, które będziemy opryskiwać. Dodajemy środki ochrony roślin, możemy również dodać nawóz, wybieramy pola, wybieramy osoby, na końcu dobieramy maszyny, które będą w tym zabiegu uczestniczyć. I tak to działa w praktyce. Proste? <laughs> Proste. I pamiętajcie, jeśli nie możecie czegoś zmierzyć, nie możecie tym zarządzać. Dzięki za uwagę. <laughs> Obiecali, że oddzwonią, ale nie wzięli ode mnie numeru.